Jest jedna rzecz w moim mieście, której mi niesamowicie brakuje. W sensie tych rzeczy jest więcej, ale tą jedną odczułam ostatnio bardzo jej brak. Ja jestem raczej typem osoby, której średnio chce się uczyć albo pracować w domu i wolę sobie gdzieś wyjść, wiecie, żeby czasem zmienić po prostu to otoczenie i wyjść sobie i gdzieś indziej się pouczyć i być bardziej produktywnym. No i do takich typu rzeczy idealnie sprawdza się jakaś kawiarenka, jakieś takie, wiecie, gdzie możecie sobie przysiąść, zamówić lunch albo śniadanie, napić się kawki i w sumie sobie posiedzieć na komputerze tak godzinkę, dwie i wrócić do domu. Na szczęście, nieszczęście mieszkam w takim miasteczku dosyć małym, gdzie nie ma takich rzeczy, że jak takie kawiarenki, gdzie możecie sobie na spokojnie pouczyć się takiego miejsca, gdzie wiecie, też inni ludzie sobie pracują i nie będziecie głupio wyglądać, że jest jedno krzesełko i wy sobie na nim siadacie i się uczycie i siedzicie tam kilka godzin, bo przysięgam, że ludzie u mnie w mieście by patrzyli się na was jak na debili i zjedliby was wzrokiem za takie zachowanie. Nie wiem, czy u nas jest nawet coś w stylu biblioteki, takiej super cool, chociażby nawet zwykłej. Wydaje mi się, że jest, bo jak byłam mniejsza, to chyba chodziłam do takiej biblioteki i tam była taka przestrzeń, ale nie jestem tego pewna. W każdym razie pamiętam, że w Krakowie na uczelni miałam super miejsce, żeby tak sobie siąść i na spokojnie się pouczyć czy poczytać książkę. W Katowicach też jest pełno takich miejsc, gdzie możecie sobie iść i się pouczyć w spokoju albo popracować. Natomiast u mnie w mieście nie ma takiego miejsca, chyba że jest i, i wy wiecie, że jest, wiecie, gdzie mieszkam i wiecie, gdzie jest to miejsce i możecie napisać w komentarzu, że jest takie miejsce. Ale ja się nie spotkałam z takim miejscem, a też e, na uczelni mam dosyć daleko i nie mam gdzie się uczyć. W sensie mam dom, ale tak w domu mi się źle już uczy i często nawet wychodzę ze swojego pokoju, żeby się nie uczyć w pokoju i idę się do kuchni uczyć, żeby po prostu zmienić otoczenie. Jeśli też jesteście z mniejszego miasta, to koniecznie dajcie znać, czy Wam również brakuje takich miejsc u siebie i w sumie to chyba tyle. Hejka!